Dzień dobry, mam na imię Sandra, a to jest kanał Zielony Reset. Jesteśmy już trochę w jesiennej scenerii, a dzisiaj zobaczymy sobie moją tak zwaną rabatę tęczową. Zapraszam do oglądania. A teraz <laughs> chwila wstępu. Dawno mnie tutaj nie było, w końcu wracam. Nie wiem, czy regularnie, ale mam nadzieję, że mi się uda. No nie było mnie długi czas, wiadomo, też z braku też czasu, ale też dopadł mnie straszny kryzys pogodowy chociażby, bo wrzesień był fatalny i zresztą październik też. Dopiero teraz to tak naprawdę w październiku chyba jest może drugi dzień u mnie słoneczny. We wrześniu wiem, że był jeden weekend taki fajny, przyjemny, ale oczywiście jak to w życiu los nam funduje, no to ten weekend spędziłam w łóżku, bo byłam chora. No i teraz jest październik, wyszło w końcu słoneczko i jakoś tak człowiekowi od razu się chce wyjść do ogrodu, mimo że jest zimno, ale nie wieje i ogólnie to słońce jakoś tak dodaje tej energii. Okej, ale to tak <laughs> takie moje wywody, może trochę się chcę wytłumaczyć, dlaczego mnie nie było. Mam nadzieję, że uda mi się już tutaj być częściej na YouTubie, więc też dużo to zależy pewnie od pogody teraz, bo wiadomo, jak wieje i pada, no to nie są to warunki sprzyjające do nagrywek. Ok. I teraz tak, dzisiaj w planach mam Wam pokazać rabatę tą moją zwaną tęczową. Dla nowych oglądających już tłumaczę. Miałam pod domem takie jakby miejsce na rośliny, znaczy miejsce na rośliny to zawsze się znajdzie, ale miałam takie dosyć trudne miejsce pod budynkiem, pod ścianą, gdzie tam nie rosła trawa, w ogóle nawet chwastów za dużo tam nie było, bo tam nie chciało za bardzo nic rosnąć, więc postanowiłam, że to miejsce wykorzystam na rabatę, te, znaczy zrobię sobie w tym miejscu taką rabatę tęczową, tęczową dlatego, że tak ją nazwałam, dlatego że chcę właśnie mieć ją w takich kolorach tęczy, że tu będzie czerwony i tak pomarańczowy, żółty i tak dalej, i tak dalej, tak jak tęcza, żeby ta rabata jakby trochę kolorystycznie wyglądała.
Że nie będzie właśnie taka spójna, jednokolorowa, tylko będą, będzie ta rabata podzielona na takie poszczególne kolory. I zakładałam tą rabatę, no ale że to miejsce było y, bardzo trudne, y, to y, mąż właśnie y, praktycznie zużyliśmy cały kompost, co mieliśmy, żeby y, y, jakby tą nową rabatę zasilić, bo tam było naprawdę, były naprawdę fatalne warunki. I nie dość, że tam była fatalna ziemia i tam nic za bardzo, nawet trawa nie chciała rosnąć, no to nawieźliśmy ten kompost. A druga sprawa, jest tam bardzo słonecznie, tam jest słońce praktycznie cały dzień, więc w miarę też starałam się takie rośliny tam posadzić, gdzie, y, które powinny wytrzymać y, słońce y, i też jest tam bardzo sucho, a ja z podlewaniem w ogrodzie to tak u mnie y, różnie, bo nie lubię latać z konewkami i zazwyczaj u mnie wygląda tak, że jak faktycznie sadzę nowe rośliny, no to wiadomo, je podlewam, żeby ten start miały lepszy, ale potem już jakby zostawiam te rośliny same sobie i jak sobie poradzą, to sobie poradzą, jak nie, to nie. No czasami tak bywa. Nie mam żad- w ogrodzie żadnego nawadniania automatycznego, więc jedynie co to siłą własnych rąk i chodzę z konewkami i podlewam, jeśli jest taka potrzeba, ale raczej staram się tego uniknąć. Wolę, żeby rośliny same sobie dawały o, o radę, że tak powiem. No i okej, wracając do tej rabaty tęczowej, zaraz na nią przejdziemy i zobaczymy, co tam się teraz dzieje, co tam nie przetrwało, bo są rośliny, które jednak tam nie dały rady. No i co? No chodźmy, już nie będę więcej się chyba rozgadywać, już chyba wszystko powiedziałam, że właśnie ta rabata była trudna. Oczywiście są filmiki o tej rabacie już na kanale, więc jeśli jakieś rośliny nazwy nie powiem, to warto sobie zobaczyć wcześniejsze filmiki, bo tam na pewno nazwy były podawane. No to co? Przechodzimy do rabaty tęczowej. Ok, no to jesteśmy przy rabacie tęczowej. Tutaj miałam jakby takie gałęzie, żeby oddzielić rabatę. Muszę je zresztą posprzątać, bo już mi się, mi nie są potrzebne. I teraz tak, podchodząc sobie do koloru czerwonego, już tutaj widzę, że tutaj już bylina mi przekwita. Ja Wam powiem szczerze, że nazwy napiszę Wam tutaj na dole, bo ja mam ten problem z nazwami, że czasami mylę rośliny, a nie chcę nikogo w błąd wprowadzić. Więc tutaj widzę, że ta bylinka już przekwita. Zobaczcie, taki właśnie ma ciemny czerwień kolor. I tutaj z tyłu mam trawę.
No i ona właśnie wygląda, jakby była uschnięta, ale jeszcze tu jest trochę zielonego, więc może da radę. Zobaczymy. Ok. I teraz tak, przesuwam się do tyłu i tutaj y, też mam y, roślinę, która trochę przypomina truskawkę. Ej, jak ona się nazywała? No, powiem wam szczerze, że mam problem z nazwami, więc wolę y, napisać niż coś poprzekręcać. I miałam tutaj dwie, no i ta druga, e, oczywiście chwasty sobie w najlepsze rosną. No i ta druga widzę, że e, zniknęła, więc em, chyba nie przetrwała, ale to się jeszcze, myślę, okaże wiosną, czy może e, po prostu coś, bo tu widzę, że też jest dużo uschniętych, więc może coś jeszcze z tego będzie, ale ym, no na razie widać na to, że tylko jedna się przyjęła, a druga chyba nie. Ok. E, tutaj mamy żurawki. E, żurawki też e, tutaj normalnie chwasty. <laughs> Nie kusi mnie zaraz, żeby opielić, jak tu jestem, ale nie chcę też za długo tutaj siedzieć przy tej rabacie. Żurawka sobie dosyć poradziła, więc w takim ostrym słońcu, więc jest nadzieja, że będzie dobrze. Ta roślinka tutaj też sobie świetnie radzi, jak widzicie, też ma takie piękne tutaj, jak to się mówi? <laughs> Piękny czerwony kolor. I tutaj teraz mamy rozchodnika i on właśnie tutaj widzę, że trochę jakby mu susza chyba doskwierała, bo widzę, że tu liście poschły, ale no zobaczymy. Może coś z tego będzie. No i tutaj mamy kolejną roślinę. Chyba to jest słonecznica, ale tak jak mówiłam, najlepiej ja te nazwy Wam napiszę, bo nie chcę nic tutaj przekręcić. I teraz tutaj z tyłu widzę, że jest pusto. I tutaj mi uschło i z tego co pamiętam, tutaj chyba, chyba co tu było? Mm, tu chyba były y, floksy, tak mi się wydaje, tu były floksy. No i floksy tutaj nie przetrwały. Ogólnie na tej rabacie tutaj, jak możecie zauważyć, wszystkie floksy mi padły. Żaden floks tutaj nie przetrwał, więc już wiem, że raczej floksy nie nadają się na mocne słońce i takie dosyć ciężkie warunki. Tutaj za tą rośliną, o, mam jeżówkę którą przesadzałam z, włos-, z własnego ogrodu i ona mi uschła i ją przycięłam dość mocno, ale widzę, że tutaj puszcza zielone listki, więc jest nadzieja, że na wiosnę tutaj, ten, tutaj się pojawią. Ok. I teraz tak, tutaj z tyłu też roślina mi uschła, ale widzę też zielone listki, więc, więc prawdopodobnie ta jedna mi tutaj urośnie, ale co tu była za roślina, to Wam nie powiem, bo szczerze <laughs> ja ją chyba kupiłam gdzieś bez nazwy i miałam później zrobić zdjęcie, jak kwitnie, i sprawdzić w internecie, co to jest za roślina. E, ale no niestety, y, albo ją dostałam od kogoś, już teraz nie pamiętam dokładnie, ale no y, nie kwitła, więc, y, znaczy nie kwitła, y, nie zrobiłam tego, więc y, nie mam. O, tutaj mlecz oczywiście. E, trytomka widzę, że tutaj mi się przyjęła, już też przekwitła. E, i tutaj mam e, kolejną roślinę, ale co to była za roślina? Ale widać, że się przyjęła. <laughs> Muszę sobie przypomnieć, co to była za roślina, ale muszę też zobaczyć, bo widzę, że coś tutaj mi ją obgryza. Widzę, że ma duże dziury, więc muszę się jej przyjrzeć dokładnie, czy nie ma jakichś mm, insektów, których bym sobie nie życzyła. Tutaj mam różę. Róża widać, że się przyjęła, ale no, mączniaka ma. Nie wiem, czy będzie widać. No u mnie właśnie róże jakoś tak ten mączniak, na mączniak trochę cierpią, no. E, tutaj mamy żurawki, też się przyjęły. E, tutaj dostałam od mojej mamy sadzonkę. To jest chyba jejku szybko rudbekia chyba, jeśli się nie mylę. Odmiany Wam nie powiem, bo właśnie ta sadzonka była w prezencie, więc no więc mama pewnie też nie będzie wiedzieć, bo ona pewnie już ma ją długo w ogrodzie. Tu kolejna roślinka się przyjęła. To jest chyba krwawnica. Mówię, ja najlepiej te nazwy napiszę, żeby nic nie pomylić. O, i tutaj właśnie z tyłu, tu tak jak widzicie, już mam puste miejsce. Tam właśnie floks się nie przyjął, tam się nie przyjęła, e, albo się przyjęła jakaś nieznana mi roślina. No i tutaj, e, no właśnie tutaj, co tutaj było? Muszę sobie zajrzeć do starych filmów, e, co faktycznie tutaj miałam, ale wydaje mi się, że tu też były floksy i, i one też właśnie nie przetrwały. Przechodzimy sobie dalej, bo tu jest rabata tak bardziej w pomarańczu. No trochę tutaj <laughs> bardziej widzę ta żółć przewyższa, ale No nic. I idziemy tutaj dalej. E, tutaj mam też... E, jejku, szybko, albo jest jeżówka, albo rudbekia. Tutaj. E, nie pamiętam właśnie, co ja tutaj dokładnie sadziłam. E, z tyłu jest e, lilia, e, li, e, nie lilia, tylko liliowiec, ale to był jakiś tam gratis w jakiejś paczce, więc tylko było napisane liliowiec żółty. Więc wsadziłam tutaj na tą żółtą rabatę i zobaczymy, czy faktycznie, czy faktycznie będzie żółty, bo to był taki, wiecie, gratis, a z tymi gratisami różnie bywa. Tu mamy kolejną różę i tu widzę też pięknie ta róża wygląda, się przyjęła. E, Tutaj mamy trzmielinę. Trzmielina też tutaj trochę ciężko, ale coś tam jest zielonego, więc, mm, więc myślę, że będzie dobrze. I tu mamy tak, tu mamy, co tu mamy? Żurawkę, <laughs> dwie sztuki. Też widzę, że się przyjęła, więc całkiem w porządku. I tutaj ten mlecz mi się znowu raz panoszył, ale tutaj mi się przyjął, jeju, dziurawiec chyba to jest, tak szybko myślę. E, Takie żółte kwiatki ma, e, więc on też widzę, że raczej tu się przyjął, bo puszcza zielone. I teraz idziemy dalej. Tutaj dalej rabata w kolorach żółtych. No i tutaj widzę, że tylko jest chwast i tu nie mam żadnych roślin. I właśnie zastanawiam się, co tu było, bo szczerze nie pamiętam. Muszę gdzieś moje notatki zajrzeć, ale no tutaj mam dość spore puste miejsce. I z tyłu mam też roślinę, której nazwy nie znam. Nie wiem, czy to jest coś ala jakaś margaretka. Musiałabym sprawdzić, bo tą sadzonkę też, też dostałam, więc no muszę zobaczyć, co to jest za roślina, bo ja ogólnie przyjmuję, jak mi ktoś daje, to przyjmuję rośliny, nawet jak nie wiem, co to jest, więc <laughs> okej, tu mamy kolejną trawę i widzę, że ona ma się bardzo dobrze. Zobaczcie, jaka jest piękna. Ma takie śliczne, zwisające jakby, no nie jest piękne to jest. Czekam, aż się rozrośnie i później właśnie e, będę ucinać takie różne e, gadżety, <laughs> że się tak wyrażę, do e, wianków. E, I teraz tu mam kolejną roślinę, też widzę, że się ma całkiem dobrze. To jest chyba wilczomlecz, jeśli się nie mylę. Ok, jedziemy dalej. I tu mam takie bardzo duże chwasty, zaraz je wyciągnę, już jestem. Ok, i tutaj widzę, że yy, Ojejku, trochę muszę inaczej stać, bo cień pada. Teraz tutaj mam jeżówkę i jeżówka też jest bezodmianowa i po prostu widzę, że no tutaj wiadomo uschło do góry, ale tutaj zobaczcie, jest pełno zielonych. O, i mogę Wam nawet pokazać, ona będzie miała nie takie małe, <laughs> ale tu akurat ma takie małe kwiatki, taka będzie ta jeżówka zielona. Nie powiem Wam, jaka to odmiana, bo dostałam ją w prezencie. I teraz tak, tutaj mamy, to był chyba przetacznik i widzę, że on tu jest do przycięcia, bo usechł, ale widzę, że, bo on jest w kolorze białym i widzę, że tutaj <laughs> jeszcze coś zielonego jest. Więc jest nadzieja, że się przyjął, chociaż ten jeden, ale zawsze nadzieja jest. E, tutaj mam zwykły bukszpan, e, tu mam trawkę, też się przyjęła, to jest e, chyba kostrzewa mm, szara, czy sina, czy coś w tym stylu, ale jeszcze, tak jak mówiłam już kilkukrotnie, napiszę Wam nazwę. I jedziemy dalej. Mm, e, tutaj mam trawę, stipę i też widzę, że się przyjęła, więc całkiem fajnie tutaj sobie rośnie, ale jeszcze się zastanawiam, czy tego bukszpana po prostu nie przesadzę gdzieś indziej, bo mi tu tak średnio się widzi, ale to już takie moje przemyślenie. Ok, idziemy dalej. O, muszę tak, bo <laughs> ten cień, tak żeby, o, tutaj mam trawę i trawa kolejna. Widzę, że jest też tutaj sucha, ale tu na dole super się zieleni, więc myślę, że się przyjęła. I tu mamy kolejną roślinę. E, szybko, nie wiem, czy to był Mikołajek. Ona takie miała niebieskie, bo tu jesteśmy teraz przy rabacie niebieskiej, ale widzę, że jest uschnięta, ale widzę, że zielone puszcza i tu jest druga i też puszcza zielone listki, więc myślę, że się przyjęła. I tu teraz podchodzimy sobie i mamy mm, e, kocimiętkę. E, I, i kocimiętka się ma całkiem świetnie. Ogólnie kocimiętka chyba e, rośnie wszędzie. I teraz tu mam szałwię i szałwię tu miałam cztery sztuki tej samej. Dwie widzę się przyjęły, dwie tutaj wypadły, więc ich nie ma. Jedziemy dalej. I tutaj mamy barbulkę, dwie barbulki, przepraszam. I tu mamy też perowską. I w sumie wiecie co, tak szczerze, to barbulki miały być na przodzie, a perowskie miały być na tyle, Ale nie wiem, czemu mi to tak wyszło, jak wyszło, więc muszę to ogarnąć i, e, <laughs> i muszę to ogarnąć i przesadzić. Ok, jedziemy dalej. Tutaj mam mm, kolejną różę i widzę, że ona się ma całkiem dobrze i się e, przyjęła, jest piękna, zielona. E, tutaj mam żurawki i też widzę, są, e, co prawda tu jest taka mikroskopijna, ale się e, przyjęła. E, tutaj e, mam e, zatrwian i też, zatrwian, dobrze mówię? Chyba tak. I też widzę, że się, e, myślę, że się przyjął, więc e, super. E, z tyłu też mam szałwię, e, więc jestem zadowolona, bo też pięknie e, wygląda. I tu teraz e, miałam floksy, no ale się nie przyjęły. No trudno, czasami tak bywa. Oczywiście tutaj nie mogło zabraknąć na fioletowej części rabaty werbeny z mojego ogrodu. <laughs> Tu jeszcze w tle widać pozostałości po basenie, bo trzeba było już basen posprzątać. Idziemy dalej. Oczywiście tu jakieś chwasty. No dawno mnie w ogrodzie nie było, więc wybaczcie, ale powiem Wam szczerze, że jak mnie na tej rabacie e, z miesiąc nie było, powiedzmy, znaczy nic nie robiłam z miesiąc na tej rabacie, no to całkiem, zobaczcie, gdzieś tam pojedyncze chwasty ewentualnie się pojawiły, ale mm, ściółka jednak robi robotę. I tutaj też mamy kolejną szałwię. I tu z tyłu sobie przejdziemy. I tutaj właśnie, co tu było? Tu coś było, ale co to <laughs> nie wiem, ale się nie przyjęło. I tutaj też trawę mam, ale teraz właśnie nie wiem, czy ta trawa uschła, bo już jest jesień, czy po prostu się nie przyjęła, bo nie widzę nic zielonego. No to zobaczymy, jak to będzie. No i tutaj mam jeżówki z własnego ogrodu i widzę, że też przycięłam je jak uschły i wychodzą zielone liście, więc super. Tutaj miałam różę Roselin i zostało mi tylko coś takiego, więc chyba się nie przyjęła. No zobaczymy, damy jeszcze szansę. No i teraz tutaj kończąc tą fioletową rabatę, e, fioletową, e, No w sumie fioletową, chociaż tu już bardziej miał na końcu być róż, ale no też taki bardziej fiolet. Mam szałwię i tu mam piękną, pięknego astra. No zobaczcie, piękny jest. No śliczny. I zobaczcie, nawet jeszcze zapylacze tutaj sobie działają i pracują. No i tutaj już praktycznie mam koniec. I na koniec tutaj, tutaj nic nie było, więc tu nic nie ucierpiało. Oj, chwilkę, <laughs> tak akurat słońce świeci. I tu mam kolejną różę, ale nie pamiętam, jaka to jest róża, a karteczki chyba tutaj nie widzę. Nie ma karteczki, więc nie powiem Wam, jaka to jest róża, ale pewnie gdzieś tam, no muszę sprawdzić po prostu. No i tutaj dostałam na końcu sadzonkę hibiskusa, ale też Wam odmiany nie powiem, bo nie wiem, bo to też był prezent, więc no i tak sobie przejdę i Wam pokażę rabatę tą tęczową. No na razie nie wygląda to super, bo te rośliny jeszcze są młode i wiadomo, coś tam wypadło, ale myślę, że i tak już jak na pierwszy, znaczy jak na ten rok po tym ciężkim lecie całkiem, całkiem w porządku wygląda ta rabata. Już nie mogę się doczekać, kiedy ta rabata tęczowa będzie taka już na tip-top. Już wiem, że na tamtej rabacie na pewno nie sprawdzają się floksy, bo floksy, które tam miałam, wszystkie mi padły. Jednak floksy lubią wodę, znaczy nie lubią suchych miejsc, więc no trudno. Tam chyba nie miałam aż dużo floksów. Na pewno miałam takie fajne zielone, chyba czerwone, pomarańczowe i chyba różowe, jeśli się nie mylę. No moja pamięć jest czasem zawodna, więc no nic. Bynajmniej w tamtej rabacie no nie przetrwały floksy i jakieś tam pojedyncze rośliny, ale to nic, byłam na to przygotowana. Nie były to jakieś wysokie koszty, więc z bólem serca jakoś to <laughs> przeżyję.
E, no czasami w ogrodzie tak bywa, że nawet jak się bardzo staramy, to roślina po prostu się nie zaklimatyzuje w danym, e, miejscu. No tak po prostu bywa. Mm, no i co? Jeszcze tam, e, w tej rabacie tęczowej jeszcze mam w planach jakieś ładne obrzeże zrobić, żeby też oddzielić tą rabatę od trawnika. E, no i tam w sumie ogólnie w tym miejscu to jeszcze mam inne pomysły, ale to może na przyszłe <laughs> odcinki, e, i na przyszły rok albo gdzieś tam dalej. E, no nic, e, dziękuję Wam za każdą subskrypcję. Jeśli mnie nie subskrybujesz, a podobał Ci się materiał, to zasubskrybuj mój kanał, będzie mi <laughs> bardzo miło. E, zostaw łapkę w górę i mam nadzieję, że do zobaczenia w następnych materiałach. Pa!